Praktyka składania ofiar z ludzi wydaje się dziś odległym i haniebnym epizodem w historii ludzkości. Najlepiej znani z tego typu praktyk byli Majowie, Aztekowie i ogółem kultury Mezoameryki, co nie jest do końca uczciwe, bo ofiary z ludzi składano praktycznie w każdym rejonie ziemskiego globu. Czarny PR Indian wynika pewnie z tego, iż oni dopuszczali się takich incydentów nawet w X wieku naszej ery. Niedawno ujawniony został kolejny rozdział tej historii. Archeolodzy prowadzący wykopaliska w mieście Chichen Itza, czyli jednym z największych stanowisk archeologicznych Mezoameryki, natrafili na szczątki jednej, a raczej dwóch takich ofiar, które okazały się być bliźniakami. Takie znalezisko zrodziło oczywiście pytanie, czym kierowali się Majowie, decydując się na tak drastyczne praktyki. Kluczowym miejscem w kontekście tych badań jest święta cenote, a więc naturalna studnia o średnicy 60 metrów, która według źródeł hiszpańskich z XVI wieku była wykorzystywana przez Majów do składania ofiar z młodych dziewcząt. Wielu z nas wytworzyło sobie fałszywy obraz ofiar na ołtarzu zabijanych sztyletem, jednak przynajmniej w przypadku Chichen Itza rytualnym narzędziem okazała się być grawitacja. Badania archeologiczne potwierdziły, że na dnie studni odnaleziono kości ludzi oraz przedmioty wykonane z cennych materiałów. Niedaleko świętej Cenote w 1967 roku archeolodzy odkryli kolejny zbiornik, w którym, jak się okazało, znajdowały się szczątki ponad setki dzieci i młodzieży. Analiza DNA wykazała, że wszystkie ofiary były płci męskiej, a wśród nich zidentyfikowano dwie pary jednojajowych bliźniaków oraz 9 innych par bliskich krewnych. Motyw braci bliźniaków jest bardzo powszechny w mitologii Majów. Jednym z głównych wątków eposu Popol Vuh są losy bliźniaków, niejakich Hun-Hunapu i Wukub-Hunapu, którzy zostali straceni przez bogów podziemnego świata Xibalby. Naukowcy uważają, że składanie ofiar z bliźniaków w podziemnym zbiorniku wodnym odwoływało się właśnie do tej legendy i miało służyć za cenę dla bogów odpowiedzialnych za wodę, nie tylko boga deszczu, ale także boga rzek i jezior. Składanie w ofierze bliźniaków było więc bardzo radykalnym krokiem podejmowanym tylko w przypadku szczególnie dotkliwych susz. Analiza DNA ofiar wykazała, że oprócz bliźniaków składano w ofierze także innych blisko spokrewnionych ze sobą młodych mężczyzn. Co ciekawe, badacze stwierdzili, że podstawowe sekwencje genetyczne starożytnych i współczesnych Majów z tych okolic częściowo się pokrywają, choć oczywiście współcześni mają już domieszki genomów afrykańskich i europejskich. Oznacza to, że ofiary nie były sprowadzane z odległych terenów, jak sugerowały wcześniejsze źródła. Wręcz przeciwnie, bardzo prawdopodobne, że pochodziły z lokalnej społeczności.
Analiza izotopów węgla i azotu w ich kościach wykazała również, że dzieci i młodzież jadły mniej więcej to samo, co inni mieszkańcy miasta w tamtym czasie. Naukowcy zwrócili szczególną uwagę na fakt, że wśród ofiar znajdowały się co najmniej dwie pary identycznych bliźniaków. Takie bliźniaki stanowią zaledwie 0,4% populacji, co oznacza, że w jednym mieście nie mogło być ich zbyt wiele. I najwyraźniej ówcześni Majowie wierzyli w to, że tak wartościowa ofiara uratuje ich z kryzysu. Chociaż praktyka składania ofiar z ludzi budzi dziś powszechne oburzenie i obrzydzenie, należy pamiętać, że dla Majów była ona integralną częścią ich wierzeń i rytuałów, nawet jeżeli współcześnie wydają się nam one odrażające. Tak jak zawsze zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam Was również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności. No i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.